Panowie, tak to wygląda po 12 kolejkach. Wisła Kraków, Wieczysta, Pogoń i Śląsk Wrocław. Tak to nie może zostać. Za dużo mają przychodu z tych biletów. Za dobrze im idzie. Co radzisz, Zdzisiu?
Najlepiej będzie, jak zamkniemy im prawie cały stadion.
Super pomysł, Zdzisiu. No to do dzieła, panowie.
Komisja Dyscyplinarna postanowiła ukarać klub Wisła Kraków karą dyscyplinarną w postaci zakazu rozgrywania jednego meczu w rozgrywkach Betclic pierwszej ligi z udziałem publiczności.
Tak, słucham. Who is calling?
It's me, Peter. What's going on, Jerry?
Nie martw się, Peter. Zajmę się tym osobiście. Ja wam teraz, skurwysyny, pokażę.